Cześć, z tej strony Maciej, a to jest... Dzisiejszym tematem będzie funkcja liniowa. Omówię Tobie krótko, co to jest funkcja liniowa. Pokażę metody prezentacji funkcji liniowej, omówię, co to jest równanie kierunkowe, jak obliczyć miejsce zerowe oraz jak wyznaczyć punkty przecięcia się funkcji z osiami układu współrzędnych. Tak więc zaczynajmy. Dobrze. Funkcja liniowa to jest nic innego jak ukazanie prostej w układzie współrzędnych. Nie ma ona ani początku, ani końca, ale matematycznie możemy wyznaczyć jej wzór i poprzez wyznaczenie wzoru automatycznie można wyznaczać punkty, które do niej należą i poprzez, poprzez wyznaczenie punktów można wyznaczyć całą prostą. Dobrze. Przechodząc do metod prezentacji, jest ich wiele. Mamy metodę tutaj przykładowo tabelaryczną, metodę, gra, metodę grafu, wzoru oraz czwartą, której tutaj nie ma, ale za niedługo się dowiecie, jaka ona jest. Dobrze. Zacznijmy od metody tabelarycznej. Pokazuje ona, dla jakich odpowiednio argumentów, czyli x-ów, funkcja ma odpowiednie wartości. Co tutaj można też y, powiedzieć? Mamy tutaj zbiór punktów, ponieważ jak wiadomo punkt to jest, y, żeby wyznaczyć punkt, musimy mieć współrzędną x i współrzędną y, co tutaj oczywiście też mamy. I żeby móc wyznaczyć wzór funkcji, musimy mieć minimum dwa punkty, co również tutaj mamy. Dobrze. Jak widać w tej funkcji dla argumentu równego zero funkcja ma wartość zero. Dla argumentu równego jeden funkcja ma wartość jeden. To jest metoda tabelaryczna. Metoda grafu yy, ukazuje zbiór x-ów oraz zbiór y-ów. I jak widać, w zbiorze x-ów jest zero i jeden i kolejno zero jest przyporządkowane w x-ach, znaczy z x-ów zero jest przyporządkowane zero w y-ach oraz z x-ów jeden jest przyporządkowany w y jeden.
To była druga metoda. Trzecia metoda to jest krótko metoda wzoru. Dobrze. Teraz w matematyce często będzie się pojawiać coś takiego jak równanie kierunkowe. Ono jest bardzo przydatne i wygląda ono następująco. Y równa się ax plus b bądź f od x równa się ax plus b, gdzie x, co ważne, musi należeć do liczb rzeczywistych. No, x musi być taką liczbą, którą po prostu znamy. Oczywiste jest to. Dobrze. I po kolei x, no tak jak wcześniej mówiłem, to są argumenty x, inaczej zwane też dziedzina funkcji. Y to są wartości funkcji, a to jest współczynnik kierunkowy funkcji, od którego zależy, czy funkcja jest malejąca, czy jest rosnąca, albo czy jest stała. I kolejną, jeżeli współczynnik ten będzie większy od zera, funkcja będzie rosnąca. Jeżeli ten współczynnik będzie równy zero, funkcja będzie stała. Oraz jeżeli ten współczynnik będzie mniejszy od zera, funkcja będzie malejąca. I tak przykładowo ukażę tutaj, jak to wygląda. Mamy wzór funkcji i y równa się ax, powiedzmy, plus cztery. Dobrze. Mamy tutaj y, wykres funkcji. I tak, łączę tutaj animację. Dobrze. Jak widać, a jak na razie jest y, większe od zera, ponieważ y, ma wartość większą od zera. Dobrze. Teraz tak, y, jak widać, było można przez chwilę. Jeżeli a jest równe zero, funkcja jest stała, ponieważ to jest linia pozioma. Ona tutaj jest niezmienna. Jeżeli a było większe od zera, funkcja była rosnąca. Rośnie do góry. I teraz, jeżeli jest a mniejsze od zera, funkcja jest malejąca, jak widać. Dobrze. Wróćmy jeszcze raz. I współczynnik kierunkowy, a teraz wyraz wolny. No to jest wyraz, który będzie nam później określał punkt przecięcia z osią O Y, ale on również jest stosowany, ponieważ zmienia wygląd funkcji znacznie. Dobrze. Teraz tak, miejsce zerowe.
Tutaj trzeba bardzo uważać, ponieważ dużo osób myli miejsce zerowe z punktem przecięcia się z osią O X. Miejsce zerowe to jest wartość, natomiast punkt przecięcia to jest punkt. Dobrze. I tutaj mamy też wzór x zero, czyli ukazanie tego miejsca zerowego, jest minus b przez a. A i też tak w matematyce miejsce zerowe to jest yy, matematycznie mówiąc ukazanie, dla jakiego argumentu funkcja przyjmuje wartość zero. Ponieważ yy, miejsce zerowe jest na osi O X. Znaczy się, no, jako punkt, jako punkt będzie na, na osi O X. Ale żeby było na tej osi, y musi być równy zero. Ponieważ, tutaj będziemy mogli zobaczyć, jeżeli y jest równy zero, to jest to samo, co oś O X. Natomiast jeżeli x jest równy zero, to jest to samo, co oś O Y. To warto sobie tutaj zapamiętać. Dobrze. Przejdźmy jeszcze raz tutaj. Oraz punkt przecięcia się funkcji z osią O Y. Punkt ten jest równy zero i b. No tutaj, jak widać, mamy ten wyraz wolny. Dobrze. Mieliśmy krótką ilustrację, teraz ćwiczenie. Dobrze. Mamy takie zadanie. Wyznacz miejsce zerowe funkcji y równa się dwa x minus osiem oraz punkty przecięcia się z osiami układu współrzędnych. Dobrze. Co ważne w tych ćwiczeniach, zawsze wypisujmy sobie współczynniki. Współczynnik A jest równy dwa. Współczynnik B jest równy minus osiem. dwa mamy stąd. Natomiast minus osiem stąd. Dobrze. I tak, miejsce zerowe mamy na początku wyznaczyć. Jak pamiętamy, wzór był x zero równa się minus b przez a, czyli minus minus osiem przez dwa, co jest równe osiem przez cztery, bo minus minus daje plus, osiem przez dwa, czyli cztery. Dobrze. Teraz musimy jeszcze wyznaczyć punkty przecięcia z osiami układu współrzędnych. Dobrze. Jak już wcześniej mówiłem, żeby wyznaczyć punkt O X, y musi być równy zero, ponieważ to jest, musi być na osi O X. Czyli punkt ten Napiszę P. X jest równy cztery, ponieważ bierzemy to z tej wartości, stąd. Dobrze. Natomiast y, jak wcześniej mówiłem, musi być równy zero. Teraz z osią O Y punkt przecięcia, jak wcześniej y, mówiliśmy, był też y, wzór, który brzmiał, tutaj napiszę już P jeden, zero i B, co w naszym przypadku jest równe zero minus osiem. Dobrze. Możemy to teraz sprawdzić. Yy. Mieliśmy wykres funkcji dwa x minus osiem. I tak, punkt przecięcia z osią O X, jak tutaj widać, jest cztery, zero. Zgadza się. Natomiast punkt przecięcia z osią O Y jest minus, yy, znaczy się zero minus osiem. Wszystko się zgadza. Dobrze. Mm. Tutaj jeszcze tak y, chciałbym krótko powiedzieć. Mm. F od x to jest nic innego jak wartość funkcji f. Bo tutaj mogę też równie dobrze sobie wpisać vx, ale wartość funkcji f dla odpowiedniego argumentu x. Tutaj takie jeszcze sprostowanie. Dobrze. Na dzisiaj to tyle. Wszystkich chętnych zapraszam do dalszej współpracy ze mną, dalszego oglądania moich filmików. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!